Są mordeczki, zawsze jak mówiłem o YouTube'owej mafii, to się ze mnie śmialiście. Zawsze mówiłem, jak oni wszyscy was okłamują, że wszystko, co widzicie w sobie, jedno wielkie kłamstwo. To nigdy mi nie wierzyliście, śmialiście się. W większości zmanipulowani, to jest na was. To jest stwierdzenie. Coś wam jeszcze powiem. Sytuacji wie każdy u góry w branży. Każdy, bez wyjątków. Czy jest to prawda? Ja nigdy się z tym nie trzymałem, więc nie wtajemniczenie mnie w te informacje. Tyle. No cóż, jak zawsze człowiek w internecie. A to też przypomina sytuację z Arkiem. Mnie pomawiał, być może Stu piany, ale ja dałem na niego ziarnko prawdy, że prywaty się nie wyciąga, to nie wyciągaj.